Wodziki założone. Już opowiadam, co tu się działo, co tu się wydarzyło. Jeszcze przed rozbiórką skrzyni biegów, kiedy traktor był w całości, trochę tam robiłem jakieś nim próby, to miałem w ogóle problemy tutaj ze zmianą biegów. Z dwójki na trójkę na przykład, albo, albo wbić ten wsteczny na luzie. Jak traktor stał, wbić wsteczny też był czasami kłopot. Czasem już weszło wszystko lekko, jak się tam poustawiało, a czasem był kłopot. Trochę mnie to zastanawiało. Tłumaczyłem sobie to w tym, że, że, że pewnie to są jakieś luzy, w tym, że wodziki popuszczone albo coś w tym rodzaju. Jak się okazało, problem był inny. Trochę mnie tutaj przytrzymało przy, przy składaniu tego na tych wodzikach, ponieważ no, jako luzu nie było specjalnego, znaczy popuszczona jedna, ta bodajże czy ta, ta śrubka była, była popuszczona, ale tak minimalnie, nic wielkiego tam nie zmieniało. Problem był w tym, że te prowadnice wodzików były w ogóle skrzywione. Jak zacząłem to składać, jak sobie to wszystko umyłem, włożyłem to, te, te, te prowadnice, te, te wodziki do skrzyni biegów, włożyłem te obudowy, te korpusy, w których poruszają się te prowadnice. Dopóki to nie było skręcone mocno, tak na fest, tak ma być dokręcone, to wszystko chodziło fajnie, lekko. Nawet mnie to zaskoczyło. Miałem problem ze zmianą biegów, a to wszystko lekko chodzi. Jak dokręciłem te śrubki, wtedy dopiero się zaczynało. Bardzo ciężko. Ręką, tak przy, bez żadnych narzędzi, w ogóle nie dało się tego przesunąć. Trzeba było przywantować jakimś przecinakiem, śrubokrętem, kluczem, żeby wbić ten bieg, wsadzić. No ale przynajmniej znalazło się jakieś rozwiązanie, co z tym zrobić. Wziąłem, yy, rozebrałem to wszystko znowu, założyłem na tokarkę yy, czujnik zegarowy. No kurde, no jest tam ponad jedna dziesiąta z tego bicia, nie? Skąd się to wzięło? Trudno powiedzieć. Nie mam pojęcia, no, ani śladów po młotku tu nie ma. Może ktoś tutaj coś próbował kiedyś, nie wiem, nastawiać. W jaki sposób można coś takiego zgiąć, skrzywić, nie wiem. Mniejsza o to. Trochę z tym było zabawy, żeby to wyprostować. No, no ale udało mi się, wziąłem to, wyprostowałem. No już nawet w pewnym momencie dochodziłem do wniosku, żeby sobie to zrobić w ogóle nowe. Dokładnie to zmierzyć, wziąć prowadnicę lino, liniową, taką utwardzaną z C N C, bo taką dysponuję, szesnastką, no i że sobie zrobię te nacięcia pod śruty, ponawiercam sobie tutaj do, do tych wodzików, to wszystko, że, że to zrobię nowe. No myślę, że, że tego nie ogarnę. No ale udało się. W tej chwili Biegi można sobie, jak widać, gdyby nie śruty, idzie wszystko idealnie w palcach. Nie ma żadnego problemu ze zmianą. Znaczy, jeżeli ktoś by miał, kojarzył, że ma taki właśnie problem, to może to być coś, coś w tym stylu, że coś tutaj na tych prowadnicach jest nie halo. Jak to wszystko tutaj yy, robiłem? Żeby, może zacznę od tego, żeby to zdemontować. Nie da się wyciągnąć na przykład tych korpusów, bo tak się wydawało, że są śrubki z góry, że sobie wyciągniesz, no i tam później to powychodzi. No tu jest kłopot taki, no tutaj jest taka przesuwka, taki duży tik-tak w cudzysłowie. No to jest blokada, żeby nie włożyć dwóch biegów jednocześnie. No tam, tam takie są podtoczenia na tych prowadnicach, no i kiedy jedna się wysunie, włączy się bieg, jak widać, tutaj jest to podtoczenie, takie skośne i na drugim jest takie samo. W momencie, kiedy to jest wysunięte, to już nie ma tutaj, ta przesuwka nie ma możliwości uwolnić tutaj ruchu te, tego drugiego biegu. Do momentu, jak nie wyluzujemy, teraz znowu tam jest przestrzeń, może sobie chodzić w tych rowkach, możemy wbić następny bieg. Żeby to, trzeba pamiętać, że, że to trzeba wyciągnąć. Nie, nie jest to takie proste, że, że sobie podkręcam te śrubki, odkręcę sobie to i to po prostu mi wyleci. Trzeba pamiętać o tym. Pierwsze, najlepiej podkręcać tutaj wodzik, no to może zostać. Z tym nie ma problemu, z tym możemy nawet wyciągnąć. Odkręcić sobie wodzik, przesunąć, wysunąć yy, wtedy jedną prowadnicę do przodu, wysunąć, wyciągnąć tutaj tą przesuwkę, żeby wpadła do tej, do tego korpusu. Już nam nie wpadła, żeby wysunęła się z tego drugiego, odkręcamy, wyciągamy ją razem z tą przesuwką i w tym momencie kłopot się kończy. Drugą, żeby wyciągnąć tą prowadnicę, tak samo, no pasowałoby odkręcić tutaj ten wodzik, to może zostać, mi się udało to bez problemu, bez ruszania tego elementu wyciągać te, te, te wodziki. Wyciągamy wtedy wodziki i trzeba pamiętać, że jak sobie je wyciągniemy, to tam nam wystrzelą, wyskoczą śruty. Spróbuję jeszcze obrócić tą skrzynię biegów do góry nogami. O, tutaj są takie z zabezpieczeniem, z takim drucianym zabezpieczeniem. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać.
O, tutaj są takie śrubki. One są zabezpieczone drutem. Kiedy to się wykręci, tam jest sprężynka i śrut w każdym, pod każdą tą śrubką. Znaczy dwie, dwie sztuki są, jedna w jednym, jedna w drugim. One blokują y, tam przed wyskakiwaniem biegów. Jeżeli wyciągniemy te prowadnice, to te śruty nam wyskoczą, trzeba sobie je złapać, żeby sobie nie zgubić. Takie spostrzeżenie, co mi się właśnie przypomniało w tej chwili, że jest to dosyć ważne. No jak już tam odkręcimy, to wyciągamy i no i w sumie mechanizm zmiany biegów nasz. A przy składaniu tego odwrotnie, to ja to robię w ten sposób, oczywiście nowe uszczelki. I tak, wkładamy najpierw jeden, na przykład ten wybierak, wkładamy go w korpus, ale tak, żeby był maksymalnie wsunięty do przodu. Wkładamy drugi, tak samo, żeby był maksymalnie wciśnięty do przodu. Następnie bierzemy jeden, jeden z tych korpusów, delikatnie wkładamy sobie tą przesuwkę przez otwór. No to są otwory przelotowe z jednej strony na drugą. Wkładamy sobie tak, żeby nam to nie wypadło. Wkładamy sobie w otwór, najlepiej ten wewnętrzny, z któryś z tych wewnętrznych otworów, ten albo ten. Wkładamy wtedy korpus do środka, wykręcamy, wsuwamy ten, tę prowadnicę do niego. Wtedy tutaj czymś cienkim od tej strony trzeba popchnąć ten, tę przesuwkę do niego, do środka i wtedy wsuwamy spokojnie ten drugi, tą, tą drugą prowadnicę, ten drugi wybierak i w zasadzie już to mamy tą część gotową. To, to nam już wtedy ze środka nie wypadnie. Obrócić sobie skrzynię do góry nogami, włożyć tam te śruty, o których wcześniej mówiłem, włożyć sprężynki. Na co jeszcze sobie można zwrócić uwagę przy tych śrutach, sprężynkach? Jeżeli, tymi śrubkami też można sobie regulować siłę, z jaką przeskakują tutaj te wodziki. Czy mocniej się wkręci, wiadomo, sprężynka mocniej dociska, jest ta siła większa. Jeżeli się zrobi to za lekko, biegi będą wyskakiwać same. Jeżeli się zrobi za mocno, no to czy tam one będą chodzić ciężko, no to to już tam w sumie mniej, mniejsze znaczenie ma, bo w sumie wajcha tam od biegów jest dosyć spora, no, no to jest za co pociągnąć, ale jeżeli na przykład za mocno się, do tego stopnia za mocno się wkręci tą śrubkę, że ona zablokuje tą sprężynkę, to możemy w ogóle zablokować zmianę biegów. Ten śrut zostanie dociśnięty do prowadnicy, no i, no i wtedy w ogóle nie zmienimy biegu. Jeżeli ktoś nie sprawdzi działania, będzie czekał, aż założy sobie dekiel, poskłada sobie wszystko inne i pomyśli sobie, a bo fajnie mam to wszystko poskładane, poskręcane, złoży sobie dół skrzyni biegów, zaczyna składać górę, a później o, o, nie da się zmienić biegu. A już do tego dostępu tam raczej nie ma. Także zwróćcie sobie uwagę, nawet sprawdzić przed, przed złożeniem reszty skrzyni biegów, czy to działa. No i tyle w sumie. No, no trochę czasu straciłem na zabawę z prostowaniem tego, no ale, no ale już to będzie teraz tak jak należy. Są takie drobne rzeczy, no, ktoś się bierze za taki remont, no to, no to już trzeba na to też zwracać uwagę, że żeby sobie to robić na dokładnie, no i, no i wszystkie eliminować jakieś tam uszkodzenia, niedoskonałości, bo coś zostawimy, a no w sumie co to nie, nieważne, co to tamtego, troszkę ciężej idzie, a później się okazuje, że jak to wszystko poskłada do kupy, że w ogóle będzie problem. I trzeba będzie to rozbierać od nowa, no albo będziemy źli, że to jest niezrobione. Na, na dzisiaj tyle. Co później będę starał się obrócić skrzynię do góry nogami znowu, no i wkładać ten wałek atakujący tamten wałek główny, zwolnicę, płośki. To będzie taki chyba następny teraz, następny etap. Tą górę sobie zostawię, na razie nie będę wkładał tego wałka sprzęgłowego, bo z nim też będę miał trochę zabawy. W ogóle no to no, no ta skrzynia no to, no to będzie w tym moim samie, w tej mojej przeróbce z tym z silnikiem S trzysta jeden D, tą siódemką z Andori. No i, no i są tutaj już, staram się w sumie, jak to, jak to wymyślałem wszystko, żeby tą skrzynię zachować jak największym oryginale, nic tutaj nie zmieniać jak, jak najbardziej się da, no bo w sumie w przyszłości nie wiadomo, czy to nie trzeba będzie, czy nie przyjdzie jakiś pomysł, żeby wrócić w ogóle do oryginału. Na dzisiaj jest pomysł, żeby założyć silnik andrychowski. No i, no, no i z tego, co, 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 co tu zauważyłem, to tu trochę jeszcze będę musiał z tym wałkiem sprzęgłowym coś się za, za niego zabrać, coś tam podorabiać, bo jest w takim trochę słabym stanie. No i tutaj wywierciłem taki otwór, nagwintowałem M dziesięć, tutaj będę miał taką blachę z siłownikiem hydraulicznym do sprzęgła. Też sobie wymyśliłem coś takiego, no ale o tym będzie jeszcze później. Pewnie przy okazji, czym to będę bardziej składał, będzie tego przybywać tych rzeczy, to będę jeszcze opowiadał, co sobie tam wymyśliłem, jak to będzie. A na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Cześć.